Katastrofy na...
Cześć widzowie! Dzisiaj jesteśmy w ten YouTube Studio i będziemy dzisiaj przeglądać komentarze. O, Mieszko, zrób odcinek o swojej własnej grze. Do sprawdzenia już 0. Dobra, więc opublikowane no. Dobra. Ja chyba na ten komentarz odpowiem. Okej. Dobra, okej. Dobra, widzowie, patrzcie. Napisałem. Mieszko, zrób odcinek w swojej własnej grze. Okej. Okej. Zrobię. Życiu. I widzowie, ja wam... Co tu jest? Ja wam, widzowie, powiem, że ja na Roblox Studio mam stworzyłem już własną grę. Więc no to będzie fajne. Zrobiłem taką fajną grę, tylko trzeba mieć przyciszone. Ja chyba sobie przyciszę aż ten kompa. Dobra, bum, mam przyciszone. Tylko no to jest gra taka, której się nie da przejść. Ja muszę tam zmienić coś. No bo no... O, tego się nie da przejść na serio. Widzowie, jak byście chcieli to przejść, to nie, to ten. Musicie mieć wyciszony ten komputer, albo telefon, albo tablet, albo telewizor. Jak to oglądacie. Serio. Jejciu, mi się Roblox Studio nie chce włączyć. No dobra, no. No to w tym czasie może w coś zagramy sobie, widzowie. O, może w tego Stumble Guysa, bo sobie grałem. Albo ten element, albo Elemental Powers Tycoon, ale nie wiem. Nie. Pogramy sobie w Stumble Guysa na Block Dashu. Dopóki mi się nie włączy ten. Oczywiście Roblox Studio.
No więc musimy czekać. No i już mi się włączyło Roblox Studio. O Jezu, jeszcze nie. Up to date. Co? Dobra, zagramy w Block Dash. To jest gra na Robloxie. Block Dash Map. Dobra, ja już w to grałem, więc ogarniam. I możemy się nawet... Co tu? Ej, można się zmienić? Nie można. Ja ten worek co tutaj robi? Nie, to nie jest worek, jejciu. Można się zmienić w skina takiego, ale można też w takiego. A nie ma tutaj double jumpa. Ojej. Się. O nie, i spadłem. No. Jak chcecie prawdziwego Block Dasha, no to napiszcie. Elo noob. O Jezus. No tego się nie dało przetrwać. To trzeba było zrobić skok przez ścianę, ale tutaj się nie da przecież, bo nie ma double jumpa. Nie. Jest. I można wejść na górę. I co można zrobić wtedy? Co jest na górze? O. No. Co to było? To był jakiś fake. Dobra, już nigdy się na to nie złapię. Ojeju. Dobra. Ale muszę zobaczyć, jak tam było coś jeszcze, to ja nie wiem. Serio, jak tam było coś jeszcze, to ja muszę iść tam jeszcze raz i to zobaczyć. Nie. To była jeszcze tylko kanapa, na której można siedzieć. No dobra, my musimy rundę zacząć, ale tak nie doskoczę niestety. Tam pewnie ktoś umie tam grać. Ja nie umiem tak bardzo. Dobra, więc lecimy. Ja, ojejciu. Gdzie ja się zrespiłem? No nie, widzowie. Już mi się Roblox Studio włączyło. Widzowie, zostawcie łapę w górę. I oglądajcie ten film do końca. I stworzyłem już Easy Obby, Stupid Game, Game, Robux Game, Horror Obby, Free Admin Obby, Pet Simulator X, Unlimited Game i tego nie stworzyłem, to jest zawsze na początku.
Ale my dzisiaj chyba będziemy kończyć. Nie wiem, może... Dzisiaj może będziemy kończyć horror obby. Albo Robux Game. Tak, ej, dobra, Robux Game będziemy dzisiaj kończyć. Ojejciu. OMG, lagi mam, lagi mam, lagi mam. <sighs> Nasz selection problem, co? Wait, co to jest? Clear more. Patrzcie, to jest Robux Game. Szybko, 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 szybko. Że widzowie, słuchajcie, respicie się o tutaj i z perspektywy takiego gracza, no to co to jest, nie? Ale dzisiaj nie będziemy się zajmować tym, tylko innymi sprawami, bo musimy to skończyć. Na serio, musimy. Kreślę to. Jak to tutaj się... Jak to się wszystko tutaj obsługuje? Bo ja nie wiem, jak to się obsługuje. Na serio nie wiem. Treehouse. Akcja 47. O. I think nope. Prequel. Table Robux. Ej, ja mam pomysł, co ja zrobię. Ja potrzebuję te schody. Tylko one na serio muszą być długie. Skale. Serio, one muszą być duże. Bo w porównaniu z tym, to to jest małe. Dobra. Takie? Nie, nie wystarczy. Bum. O jacie. Patrzcie, będzie tyle wchodzenia. Dobra. Dodamy tutaj stone floor, to będzie chyba dobre. Ojej. OMG, jakie to duże schody ja zrobiłem. Co? Ja to tutaj przy spawnie muszę zrobić. Bum. O ja. Ja muszę zobaczyć, czy te schody działają aż. Bo widzowie, patrzcie na to.
O! Dobra, te schody, no to chyba trochę za duże zrobiłem, ale kogo to tam interesuje? Nie, nie. Więc... Jejciu. Te schody są wyższe od człowieka. Jak tam trzeba mega dużego skina, żeby doskoczyć. Ja tutaj dam... Dobra, nie, ja muszę te schody zrobić mniejsze. Bo widzowie, nie, to tak nie może być. Serio, ale że ktoś... Ej, dobra, ale ja się cieszę, że ktoś napisał, żebym zrobił własną grę. Ja mam grę zrobioną. Więc no... Ej, co jest grane? Move? Nie, ja nie chcę move. Bo ja move to mogę sobie tak zrobić. Dobra, boom. A ja chcę skalę. O, dobra. Mogę to pomniejszyć. Dobra. Trochę to pomniejszę. O tak, o. Dobra, tak to pomniejszę, już powinno dać się doskoczyć. Ej, ale będzie się wchodziło, no to tak długo, że po prostu... No. Ej, ja tam... Crucifix! Obby blok? Nie, ja nie chcę. Obby blok. Apple Store! Ja zrobię coś, na co można będzie wydać Robux. Robux. Robux Man. Robux Menomorph. Get Robux. Nie, widzowie, my nie chcemy dawać Robuxów. Tylko my chcemy, żeby ktoś nas zdonatował. Robux Card. Ojej, ciuniu. Widzowie. Ej. O. Czy to jest jakiś trap? Free cheese. Dobra, free cheese. I co? Ha? Ej, widzowie, ja nawet muszę to sprawdzić, co to będzie. Płytno. Ej, dobra.
Ja muszę to nawet sprawdzić. Mieszko 1 1 1 1 8 jedynek. I. Dobra, szybko pokazujcie mi, ale potrzebowałbym w tej grze sprinta, no. A dobra, to gdzie to się wchodzi? Gdzie do tego się wchodzi? Ej, ja coś postawiłem, ale nie wiem, gdzie się wchodzi. Serio, widzowie, co tu się dzieje? A tutaj się wchodzi. Co? Hmm? Tam widziałem frici. Co? Ej, co tu napisane było? Zwróciłem uwagi. Ej, co to? O, dobra. Touch a button to get 9999 and free objects lifetime. No to ja bym chciał. No, ale co? Nie mogę w to kliknąć. To się coś popsuło. Nie, stop, stop, stop. Ojej, co się stało? Dlaczego tam jest takie coś? Niestety, ale to trzeba usunąć. Niestety. Tylko ja nie wiem, jak się usuwa. Zapomniałem. Serio, jak się usuwa? Jak wiecie, to please help. Nie no, jak to się usuwa? Cute. <laughs> Wyciąłem to. Co tutaj się stanęło się? Czy ja mogę kolor zmienić? Nie, nie mogę. Nie no, widzowie, to coś jest nie tak. Nie, ja nie dam rady. Ja się poddaję, widzowie. Nie, ja się już z wami żegnam. Nie dam rady zrobić własnej gry. Więc pa pa.